Siedem tajemnic, których najbardziej inteligentni ludzie nigdy nie zdradzają. Czy wiesz, że niektóre z najmądrzejszych osób na świecie skrywają sekrety, którymi nigdy się nie dzielą? Zastanawiałeś się dlaczego? W mądrości Zen uczymy się, że milczenie to nie tylko brak słów, ale potężne narzędzie ochrony i rozwoju. Zachowanie pewnych informacji to akt samoopieki, który chroni wewnętrzny spokój i unika niepotrzebnych konfliktów. Dziś ujawnię siedem tajemnic, które najinteligentniejsi ludzie zachowują dla siebie oraz jak to może odmienić twoje życie. To praktyczne refleksje pokazujące, że cisza może być cenniejsza niż wiele słów. Dowiesz się, dlaczego mądrzy ludzie nigdy nie ujawniają swoich przyszłych planów, słabości ani szczegółów dotyczących swojej sytuacji finansowej. Te lekcje pomogą ci uniknąć ocen, chronić energię i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Przygotuj się, aby nauczyć się sztuki zachowania tego, co istotne i żyć z większym spokojem oraz równowagą. Zostań do końca, ponieważ każda tajemnica to okazja do samopoznania i transformacji. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś osobą, która kocha treści o mądrości. Jeśli możesz, napisz w komentarzach: otwieram swoje serce na mądrość. Teraz zwróć szczególną uwagę na tę historię. Pomoże ci ona lepiej zapamiętać dzisiejszą lekcję. Na sercu równiny pokrytej złocistymi polami żyły dwa bardzo różne wilki. Pierwszy, Alfa, był silny, nieustraszony i dumny ze swojego przywództwa. Chodził z pewnością siebie, zawsze chwaląc się swoimi osiągnięciami, najlepszymi zdobyczami, bliznami z wygranych bitew i nawet tajnymi miejscami polowań. Drugi wilk, zwany Cieniem, był bardziej powściągliwy. Poruszał się dyskretnie, doskonale znał swoje terytorium, ale rzadko zdradzał coś o sobie. Pewnego popołudnia Alfa spotkał Cienia odpoczywającego przy krystalicznie czystej rzece. Słońce świeciło na niebie, a ryby wyskakiwały z wody jak srebrne strzały. Zaciekawiony Alfa zapytał: Cieniu, dlaczego nigdy nie mówisz o ziemiach, które eksplorujesz, ani o zdobyczach, które łowisz? Gdybym był tobą, pokazałbym wszystkim, co odkryłem. Cień podniósł spokojnie oczy i odpowiedział: nie wszystko, co cenne, powinno być pokazywane. Możesz chwalić się swoją siłą, Alfo, ale czy pomyślałeś, co to przyciąga? Alfa zaśmiał się lekceważąco. Przynosi mi to tylko szacunek i podziw. Im więcej o mnie wiedzą, tym bardziej boją się mojej potęgi. Tej nocy grupa kojotów obserwowała Alfę, gdy ten z dumą opowiadał o swoich polowaniach przy rzece.
Następnego dnia kojoty zaatakowały to miejsce, zanim Alfa zdążył tam dotrzeć. Obszar, który wcześniej obfitował w zdobycz, stał się pusty. Zirytowany, Alfa poszedł do cienia, aby się wyżalić. Kojoty ukradły to, co było moje. Skąd mogły wiedzieć? Cień spojrzał na Alfę z łagodnym blaskiem w oczach. Może dlatego, że mówiłeś za dużo. Prawdziwa siła nie tkwi w tym, co pokazujesz, lecz w tym, co ukrywasz. Od tego dnia Alfa zaczął obserwować, jak działa cień. Dyskretny wilk poruszał się po terytorium niezauważony, polował w ciszy i nigdy nie zdradzał więcej, niż było to konieczne. Nie przyciągał zazdrosnych spojrzeń, ani nie wywoływał sporów. Dzięki temu żył w pokoju. Alfa w końcu zrozumiał lekcję. Jak rzeka, która skrywa swoją głębię przed oczami, prawdziwa mądrość polega na tym, by wiedzieć, czego nie należy ujawniać. Teraz zobacz, jakie są te siedem rzeczy, o których mądrzy ludzie nie mówią światu. Numer jeden. Twoje plany na przyszłość. Planowanie jest niezbędne, ale dzielenie się swoimi celami z wyprzedzeniem może być częstszym błędem, niż nam się wydaje. Często mówiąc o swoich marzeniach i celach, otwieramy przestrzeń na krytykę, wątpliwości, a nawet zazdrość. Nierzadko zdarza się, że osoby wokół nas rzutują na nasze pomysły swoją niepewność lub lęki, osłabiając naszą motywację i odwracając naszą uwagę. Wyobraź sobie, że znalazłeś żyzną ziemię i zacząłeś sadzić drzewo. Jeśli powiesz wszystkim o swoim odkryciu, możesz przyciągnąć gości, którzy nie zdając sobie z tego sprawy, nadepną na wciąż kruche korzenie lub nawet spróbują zrywać owoce, zanim dojrzeją. Podobnie twoje plany są jak nasiona, potrzebują czasu, opieki i ochrony, aby urosły w siłę, zanim zostaną wystawione na świat. Mądrość Zen uczy nas, że cisza jest potężną tarczą. Nie tylko chroni nasze intencje, ale także oszczędza energię, której używamy, aby je urzeczywistnić. Zamiast szukać zewnętrznej akceptacji lub potwierdzenia, skup się na podejmowaniu działań. Każdy krok w kierunku celu, niezależnie od tego jak mały, jest prawdziwym krokiem naprzód. Trzymając nasze plany w tajemnicy, zaskakujemy ludzi wynikami, a nie pustymi obietnicami. Wpływ jest znacznie większy i budzi zaufanie. Co więcej, skupiając się na realizacji bez presji oczekiwań innych, jesteśmy w stanie pracować z większą przejrzystością i determinacją.
Pamiętaj, twoje marzenia są cenne. Pielęgnuj je w ciszy, aż będą gotowe zabłysnąć. Świat zda sobie sprawę z rezultatu we właściwym czasie. Numer dwa. Twoje życie finansowe. Pieniądze mają moc przyciągania ciekawskich spojrzeń i często wątpliwych intencji. Dzielenie się szczegółami dotyczącymi swoich dochodów czy oszczędności może wydawać się nieszkodliwe, jednak w praktyce może spowodować nieoczekiwane problemy. Sabina, emerytowana nauczycielka znana z prostego życia, nauczyła się tego wcześnie. Mieszkała w skromnym domu w spokojnej wiosce. Nosił dyskretne ubrania i uprawiał mały ogródek. Pomimo skromnego wyglądu, Sabina dbała o swoje finanse. Przez dziesięciolecia oszczędzała po cichu, zapewniając stabilność finansową, której nikt nie podejrzewał. Któregoś razu podczas rozmowy z sąsiadką Karoliną Sabina odpowiedziała przyjaznym uśmiechem na pytania o swoje dochody, ale niczego nie zdradzając. Ta dyskrecja była zamierzona. Sabina wiedziała, że rozmowa o pieniądzach może przyciągnąć osoby zainteresowane wyłącznie korzyściami finansowymi, a nawet wzbudzić zazdrość. Podczas gdy inni we wsi dali się nabrać na oszustwa lub byli otoczeni częstymi wołaniami o pomoc, Sabina żyła w spokoju. Jej zrównoważone i dyskretne życie finansowe pozwoliło jej pomagać tym, którzy naprawdę tego potrzebowali, ale zawsze anonimowo. Mądrość Zen uczy nas, że prawdziwa wartość człowieka nie leży w tym, co posiada, ale w spokoju, jaki nosi w sercu. Ochrona szczegółów dotyczących twojego życia finansowego to akt troski o siebie, który pozwala zachować nie tylko spokój ducha, ale także prawdziwe relacje. Pamiętaj, nie wszystkim trzeba się dzielić. Cisza może być największym strażnikiem twojego spokoju. Numer trzy. Twoje słabości. Rozpoznanie swoich słabości jest oznaką dojrzałości, ale dzielenie się nimi bezkrytycznie może być niebezpieczne. Nie każdy, kto usłyszy o twoich trudnościach, ma pozytywne intencje, a informacje, które ujawnisz, mogą zostać wykorzystane przeciwko tobie. Dawid, zręczny cieśla z małej wioski, odrobił tę lekcję na własnej skórze. Dawid znany był z tego, że przekształcał drewno w prawdziwe dzieła sztuki. Miał jednak swoje niepewności. Czułem, że jego doskonałe wykończenia nie były tak idealne, jakbym chciał. Któregoś dnia podczas luźnej rozmowy zwierzył się ze swojej słabości koledze Piotrowi, licząc na wsparcie lub radę. Piotr jednak dostrzegł szansę. Zaczął otwarcie krytykować twórczość Dawida, zwłaszcza jego wykończenia, proponując poprawienie błędów. Dawid szybko zorientował się, że jego pewność siebie została zachwiana, a Piotr zyskiwał na popularności wśród klientów. Mądrość Zen uczy nas, że nasze słabości należy traktować ostrożnie i dyskretnie. Nie wszyscy wokół nas są godni poznania naszych słabych punktów. Zamiast je eksponować, pracuj w ciszy, aby je wzmocnić. Wybierz mądrze, kto zasługuje na wysłuchanie twoich zwierzeń. Dziel się informacjami tylko z osobami godnymi zaufania, które mogą naprawdę pomóc, bez osądzania i zainteresowania. Pamiętaj, ochrona swoich słabości nie polega na ukrywaniu się, ale na ochronie swojej energii i rozwoju osobistego. Wzmacniaj się w ciszy i zaskocz się swoją odpornością. Numer cztery. Przeszłe konflikty. Każdy z nas przez całe życie boryka się z konfliktami i błędami. To część podróży. Jednak częste przeżywanie tych chwil, czy to dzielenia się nimi z innymi, czy też przebywania wewnętrznie, może wzmocnić rany i zahamować nasz rozwój. Mądrzy ludzie rozumieją, że przeszłości nie należy ignorować, lecz przekształcić w naukę pójścia do przodu. Wyobraź sobie Annę, utalentowaną, początkującą szefową kuchni, która na początku swojej kariery przeszła trudny okres. Podczas ważnego wydarzenia błąd w komunikacji doprowadził do dostarczenia niewłaściwego dania. Krytyka była ostra i Anna poczuła się zawstydzona, zwłaszcza że jej koledzy nie szczędzili komentarzy. Długo opowiadała o tym, co się wydarzyło, usprawiedliwiając się przed każdym nowym klientem i współpracownikiem, którego spotkała. Jednak praktyka ta tylko sprawiła, że błąd pozostał żywy w pamięci wszystkich i, co gorsza, podważył ich pewność siebie. Aż pewnego dnia Anna postanowiła zmienić swoje podejście. Zamiast wracać do odcinka, skupił się na ulepszaniu swoich procesów i pozwalał, aby wyniki mówiły same za siebie. Jego dania zaczęły robić tak duże wrażenie, że nikt już nie pamiętał tego zdarzenia. Mądrość Zen uczy nas, że życie jest jak rzeka, która stale płynie. Trzymanie się dawnych konfliktów jest jak próba dźwigania ciężkich kamieni podczas przechodzenia przez nie. Trzeba odpuścić, żeby bieg życia toczył się gładko. Ucz się na podstawie tego, przez co przeszedłeś, ale nie noś śladów jak flaga. Zdecyduj się iść do przodu, ponieważ to, co cię definiuje, to nie błędy, które popełniłeś, ale lekcje, których się nauczyłeś i siła, z jaką idziesz do przodu. Numer pięć. Prywatne życie innych. Zaufanie to jeden z najcenniejszych fundamentów każdego związku I nic nie niszczy go szybciej niż zdradzenie sekretów drugiej osoby. Powierzając nam dane osobowe, rezygnuje się z części siebie, oczekując, że będzie ona traktowana z szacunkiem i dyskrecją. Mądrzy ludzie rozumieją, że ochrona prywatności innych osób to nie tylko akt dobroci, ale także przejaw charakteru i uczciwości. Weźmy na przykład Krystynę, szanowaną pielęgniarkę w swojej społeczności. Któregoś dnia podsłuchała delikatną rozmowę swojego szefa z lekarzem na temat problemu osobistego, który wpływał na jej wyniki w pracy. Choć Krystyna miała okazję podzielić się tą informacją ze współpracownikami, zdecydowała się zachować milczenie. Wiedziała, że ujawnienie tajemnicy spowoduje tylko więcej problemów i braku zaufania. Po latach, gdy szef otrzymał awans i musiał wybrać następcę, powołała Krystynę. Podstawą tego wyboru była jego dyskrecja i postawa etyczna. Mądrość Zen uczy nas, że nasze słowa powinny być jak wiatr. Lekkie, ale nigdy destrukcyjne. Udostępnianie poufnych informacji innych osób może wydawać się nieszkodliwe w nieuważnej chwili, jednak konsekwencje mogą być długotrwałe i zaszkodzić zarówno osobom, które ci zaufały, jak i twojej własnej reputacji. Szacunek i dyskrecja to cnoty, które wzmacniają relacje i pokazują, że jesteś godny zaufania. Zazdrośnie strzegąc życia prywatnego innych, budujesz głębsze więzi i promujesz środowisko harmonii i wzajemnego szacunku. Numer sześć. Prawdziwy rozmiar twoich sukcesów. Świętowanie osiągnięć jest rzeczą naturalną. W końcu wszyscy motywujemy się chwilami zwycięstwa. Istnieje jednak istotna różnica pomiędzy cichym uznaniem sukcesu, a pokazywaniem go w przesadny sposób. Mądrzy ludzie rozumieją, że często prawdziwa wartość osiągnięcia leży w tym, kim się staniesz, kiedy je osiągniesz, a nie w publicznym uznaniu, jakie może ono przynieść. Rozważmy historię Tomasza, młodego rolnika mieszkającego w małej wiosce w górach. Po latach ciężkiej pracy udało mu się uprawiać jeden z najbardziej produktywnych sadów w regionie. Podczas gdy inni rolnicy omawiali swoje trudności lub dumnie prezentowali owoce swoich zbiorów, Tomasz zachowywał dyskrecję. Unikał rozmów o żyzności swojej ziemi i innowacyjnych technikach, które opracował. Któregoś dnia do miasta przyjechał turysta w poszukiwaniu najlepszych owoców w regionie. Na pytanie mieszkańców, kto może zapewnić najlepszy produkt, odpowiedź była jednomyślna. Szukajcie Tomasza. Jego reputacja została zbudowana bez fanfar, tylko na stałej jakości jego pracy. Zapytany o sukces, uśmiechał się i odpowiadał: zasługa należy do ziemi i czasu.
Ta pokora i dyskrecja chroniły Tomasza przed niepotrzebną zazdrością i rywalizacją. Podczas gdy inni walczyli o przestrzeń i uznanie, on pracował w ciszy, osiągając więcej niż kiedykolwiek marzył. Mądrość Zen uczy nas, że cisza to nie tylko strategiczny wybór, ale ścieżka do zachowania wewnętrznego spokoju. Kiedy obnosimy się ze swoimi osiągnięciami, możemy stworzyć środowisko porównań, które nie tylko destabilizuje nasze relacje, ale także generuje niepotrzebne oczekiwania. Co więcej, poszukiwanie zewnętrznej akceptacji może odwrócić uwagę od tego, co naprawdę ważne – uczenia się i rozwoju osobistego. Świętowanie w ciszy nie oznacza ukrywania lub zaprzeczania swojej wartości, ale uznanie, że wpływ twoich działań mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Ci, którzy naprawdę się liczą, zobaczą świetność twoich osiągnięć bez konieczności ich ogłaszania. Pamiętaj, pokora jest tarczą przed próżnością i kluczem do utrzymania zdrowych i szczerych relacji. Pozwalając swoim wynikom mówić same za siebie, zachowujesz lekkość bycia tym, kim jesteś, bez przywiązania do ciężaru opinii innych ludzi. Twoje zwycięstwa są twoje, doceniaj je, ale nie zamieniaj ich w ciężary. Numer siedem. Twoje bóle emocjonalne. Każdy z nas doświadcza chwil smutku, niepewności i frustracji. Te okresy emocjonalnego bólu są częścią ludzkiej podróży i pomagają nam się rozwijać. Jednakże dzielenie się tymi słabościami na oślep może nas narazić na niebezpieczeństwo, zamieniając proces, który powinien być procesem leczenia, w okazję dla innych do wykorzystania naszych słabości. Mądrość Zen uczy nas, że sposób, w jaki radzimy sobie z emocjami w ciszy, może wzmocnić naszą odporność i zachować wewnętrzny spokój. Wyobraźcie sobie Magdalenę, oddaną młodą nauczycielkę, która po zakończeniu związku przeżywała trudny okres. Czując się samotna, zaczęła często dawać upust swoim współpracownikom, a nawet okazjonalnym znajomym. Choć otrzymywał rady i słowa wsparcia, zauważył też, że niektórzy ludzie wykorzystywali jego zeznania do plotkowania lub kwestionowania jego umiejętności zawodowych. Magdalena zdecydowała się wówczas poszukać innego podejścia. Zamiast dzielić się z kimkolwiek swoim bólem, zaczęła pisać o swoich uczuciach w dzienniku, a pocieszenie znalazła w praktyce medytacji. Stopniowo zdała sobie sprawę, że te chwile cichej refleksji pomogły jej lepiej zrozumieć swoje emocje i odnaleźć w sobie siłę. Z biegiem czasu odzyskała pewność siebie i wróciła do codziennych zajęć z nowym spojrzeniem. Ci sami ludzie, którzy kiedyś komentowali jej bezbronność, teraz podziwiali jej spokój i siłę. Magdalena dowiedziała się, że nadmierne dzielenie się nie złagodzi jej bólu, ale przepracowanie go w samotności wzmocni ją. Mądrość Zen przypomina nam, że emocje są jak fale. Przychodzą i odchodzą, a stają się burzami tylko wtedy, gdy próbujemy się im oprzeć lub nadmiernie się na nie narażamy. Wewnętrzna praca nad naszym bólem pomaga nam stawić czoła wyzwaniom, nie będąc uzależnieni od aprobaty i osądu innych osób. Nie oznacza to, że masz się całkowicie izolować. Mądry wybór osoby, która zasługuje na wysłuchanie twoich najgłębszych emocji, na przykład bliskich przyjaciół lub zaufanego terapeuty, jest niezbędna dla zdrowego wsparcia, ale celowa cisza, ta przestrzeń, w której zastanawiasz się i dbasz o siebie, jest tym, co naprawdę wzmacnia duszę. Pamiętaj, luki w zabezpieczeniach nie powinny być bronią, którą inni mogą cię zaatakować. Dbanie o nie jest wyrazem miłości własnej i ochrony. Zmierz się ze swoimi emocjami z odwagą i dyskrecją, a odkryjesz wewnętrzną siłę zdolną pokonać każdy ból. Ile razy podzieliłeś się czymś, sekretem, planem, emocją i później tego żałowałeś? Być może dlatego, że zdajesz sobie sprawę, że twoje słowa zostały błędnie zinterpretowane, skrytykowane, a nawet użyte przeciwko tobie. Mądrość Zen uczy nas, że cisza nie jest aktem izolacji, ale jest potężną formą ochrony i samoopieki. Pomaga nam zachować energię, zapobiega niepotrzebnemu wyczerpaniu i pozwala skupić się na tym, co naprawdę ważne. Zachowywanie pewnych aspektów życia tylko dla siebie nie oznacza ukrywania się, ale raczej docenianie tego, co cenne. W ciągu najbliższego tygodnia wybierz osobisty plan lub cel, którym jeszcze nikomu nie udostępniłeś. Zachowaj to w tajemnicy i po prostu skup się na podejmowaniu małych kroków w kierunku osiągnięcia tego celu. Nie szukając zewnętrznej walidacji, zwróć uwagę, jak wpływa to na twoją motywację i klarowność. Pod koniec tygodnia przeanalizuj rezultaty. Czy poczułeś większą swobodę działania? Poczułeś się pewniej? Cisza często otwiera drzwi do bardziej zdecydowanych i bezpieczniejszych działań. Wypróbuj i odkryj siłę trzymania swoich zamiarów przy sobie. Prawdziwa mądrość objawia się nie tylko w wiedzy, którą gromadzimy, ale także w umiejętności wyboru tego, co powinno zostać przemilczane. Utrzymywanie pewnych tajemnic nie jest aktem ukrywania się lub zamykania przed światem, ale sposobem na ochronę tego, co najcenniejsze, swojej esencji. Tak jak cenną biżuterię przechowuje się w bezpiecznym miejscu, aby zachować jej blask, tak nasze najskrytsze myśli, plany i uczucia należy traktować z taką samą ostrożnością. Nadmierne dzielenie się może wywołać osąd, krytykę lub negatywną energię, która osłabia naszą pewność siebie i odwraca uwagę. Wiedza o tym, czego nie mówić, jest aktem samoświadomości i szacunku do samego siebie. To uznanie, że nie wszystko musi zostać potwierdzone przez innych, aby miało wartość. Decydując się na ochronę pewnych aspektów swojego życia, tworzysz przestrzeń, w której może rosnąć twoja wewnętrzna siła, wolna od wpływów zewnętrznych. Pielęgnuj celową ciszę. Nie tylko chroni twój spokój, ale wzmacnia twoje połączenie z tym, co naprawdę ważne. W tym filmie odkrywamy głębię mądrości Zen i tego, jak może nas ona nauczyć chronić to, co jest najcenniejsze w naszym życiu. Od ochrony swoich planów na przyszłość, przez utrzymywanie bólu emocjonalnego w tajemnicy, po unikanie ujawniania prawdziwego zakresu swoich osiągnięć, każdy sekret niesie potężną lekcję na temat ciszy i dyskrecji jako form samoopieki i ochrony. Ale teraz chcę usłyszeć od ciebie, który z tych sekretów najbardziej odbił się na twojej podróży. Być może utożsamiłeś się ze znaczeniem niedzielenia się swoimi planami, zdając sobie sprawę, jak skupienie się na procesie może uniknąć krytyki i rozproszenia uwagi. A może refleksja nad ochroną swojego bólu emocjonalnego obudziła w tobie świadomość, że nie wszyscy wokół ciebie są gotowi wysłuchać i zaakceptować twoje słabości. Sekret utrzymywania szczegółów finansów mógł ci przypomnieć o sytuacjach, w których dzieląc się czymś wrażliwym, przyciągasz ciekawskie spojrzenia, a nawet oportunistyczne zamiary. Może być też tak, że pomysł świętowania swoich osiągnięć w ciszy pokazał ci, jak zachowanie pokory pozwala uniknąć niepotrzebnych porównań i sprzyja trwalszemu spokojowi wewnętrznemu. Skomentuj tutaj. Podziel się, który z tych sekretów wywarł na tobie największe wrażenie i dlaczego. Pamiętajcie, że ta wymiana pomysłów to nie tylko rozmowa, ale okazja do wspólnego poznania sztuki mądrości Zen. Twoje spostrzeżenia i doświadczenia mogą zainspirować innych, którzy czytają te lekcje i zastanawiają się nad nimi. Ponadto rozważ zastosowanie tych nauk w swoim życiu. Spróbuj zapisać plan, chronić osiągnięcie lub po cichu zastanowić się nad emocjonalnym wyzwaniem, zanim go udostępnisz. Zauważ zmiany. Jak to wpływa na twoje relacje z innymi, a ze sobą? Mądrość Zen uczy nas, że wzrost nie następuje od razu, ale poprzez małe, codzienne praktyki. Każdy wybór, którego dokonujemy, każda chwila, w której decydujemy się zachować coś dla siebie lub wykorzystać ciszę jako narzędzie, wzmacnia nas. Nie chodzi o to, żeby zamknąć się na świat, ale o stworzenie w sobie bezpiecznej przestrzeni, w której będziemy mogli się rozwijać. Kontynuujmy więc razem tę edukacyjną podróż. Napisz tutaj, który sekret najbardziej dotknął Twoje życie i jak zamierzasz zastosować go w praktyce. W końcu mądrość to nie tylko to, czego się uczymy, ale to, czym postanawiamy żyć. Bardzo się cieszę, że mogę przeczytać Twoje odpowiedzi i kontynuować z Tobą tę wymianę mądrości.